Dzień dobry, moi drodzy. Tak właśnie wygląda seks ślimaków. Pojawiły się w moim ogrodzie już pierwsze jajka. Także bierzcie wiaderka i zasuwajcie po ogrodzie. Zbierajcie wszystkie ślimaki, jakie napotkacie. Jak ich teraz nie zbierzecie, to będziecie mieli miliony białych jajeczek w ogrodzie. Popatrzcie, jak pięknie wirują w swoim tańcu seksualnym. Bye, bye, ukochana. Bye, bye. Złóż dużo jajeczek, bo będziemy mieli dużo, dużo dzieci. Jeśli podobał Ci się seks ślimaków, koniecznie daj łapkę w górę i może napisz jakiś miły komentarz. Tym razem dzieci nie będzie, przykro mi. Ale za to wspaniała kąpiel w morskiej, słonej wodzie.